W, tej, w tym pociągu. Następna zabawa weselna. Pana młoda miała pewno wczoraj dużo zabaw weselnych, ale to będzie jedna dzisiaj zabawa z Elbląga. Pani młoda, jedziemy pociągiem, wszyscy, pani młoda prowadzi. Za bioderka się łapiemy, jak pociąg wygląda? Za bioderka, za bioderka się łapiemy. O, jedziemy, o to chodzi. Hej! Hej, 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 jedziemy pociągiem. Hej! Hej, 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 hej. Wszyscy do Warszawy! Hej, hej, hej! Nic nie robić, nie mieć zmaty, chłodne piwko ci pić. Hej, hej! Leżeć w trawie, liczyć chmury, gołym i wesołym być. Hej, hej! Nic nie robić, mieć nałogi, bumelować gdzie się da. Hej, hej! Leniuchować, świacować, dobre konie pozwól nam. Dzień pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Oj nie, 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 byle nie do Warszawy. I uwaga, proszę Państwa, będzie dzisiaj jedna zabawa, taka weselna na poprawiny wesela. W tym celu pani młoda staje pierwsza, za panią młodą wszystkie panie zostają w rządku, na środku sali. Zobaczymy, teraz będzie test na prawdziwych facetów. Pani młoda na środku, staje na środku, za nią wszystkie panie i stajemy w rozkroku. I pan młody pierwszy na ochotnika i za nim wszyscy panowie, trzeba pod nogami pań przejść. Zobaczymy, jak sobie panowie poradzą. Uwaga, pan młody na ochotnika pierwszy, a za nim wszyscy panowie. Jedziemy! Trzeba ze trzy razy przejść. Jedziemy wszyscy panowie! Kamera bliżej. Ze statywu zostawiamy.
Hoppa! Hoppa! Hej, hej! Wszyscy panowie, jedziemy, brawo! Brawo! Brawo dla panów! Jeszcze! Halo! Hej! Jedziemy, jedziemy, jeszcze, jeszcze! Hej! Hej! Raz, dwa, trzy! Nic nie robić jeszcze! Nie jest smacznie! Lecz lepiej dobrze lubić. Delikatnie. Brawo! I na plecach, na plecach też tak, razem na plecach. Uwaga, jedziemy teraz na plecach, panowie. Nic nie robić. Jeszcze raz jedziemy, jeszcze raz jedziemy, panowie, wszyscy. Hej, jedziemy. Lepiej pływać, świat malować, jedziemy jeszcze. Pamiętaj, to zwolna, jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, ciąg krąży łaskawy, byle do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, ciąg krąży łaskawy, byle do Warszawy. Oj, nie, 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 byle nie do Warszawy. Oj, nie, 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 byle nie do Warszawy. O nie. I ostatnia osoba przechodzi i będzie... Dobra. Poczekamy, już nikt nie przechodzi, nikt nie przechodzi, ponieważ teraz będzie zmiana zabawy. Uwaga, teraz specjalne zadanie dla panów. Teraz, teraz tak, panie stają na bok. Panie stają na bok. A teraz panowie stają tutaj naprzeciwko mnie. Pozycja do pompek, zobaczymy kondycja jaka jest po weselu. Taka, taka pozycja, ale no, nie tak, nie w tą stronę, tak. I wszyscy panowie za, za, za panem młodym. Wszyscy środek wesela obowiązkowo. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. I uwaga! Sprawdzamy kondycję, dziesięć pompek. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, stop. To nie koniec, to nie koniec. A teraz zostajecie Państwo w tej pozycji, zostajecie w tej pozycji. Środek, śmiało. I teraz panie mają specjalne zadanie, będą musiały przejść nad panami. Pozycja do pompek. I panie muszą tak przejść. Pani młoda pierwsza. Każdego pana tak trzeba przejść. Zobaczymy, jak sobie panie poradzą.
Wszystkie panie, jedziemy! Dalej, go! Hej, hej, hej! Wyszło lato, co nas boli, co na świecie tylko nas. Jeszcze, jeszcze raz! Wypij zdrowie, weź soli, wyżej panie! Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Przechodzimy? Jeszcze, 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 jeszcze chwila. I teraz stoimy, panie, stoimy. A teraz zobaczymy, która z pań jest najodważniejsza i przejdzie pod spodem, która sobie poradzi z panem. Uwaga, przechodzimy pod spodem, kto da radę? Brawo dla pani młodej! Jedziemy! Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy. Wszystkie panie przechodzimy, środkowa! O nie, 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 byle nie do Warszawy. O nie, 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 nie. Brawo! Brawo! Dziękujemy. Jeszcze jedna pani przechodzi do końca. Brawo, Świadkowa. I teraz w nagrodę każdy pan z panów musi zatańczyć z panią. Wszyscy panowie tańczymy. Każdy ze swoją partnerką jakąś. Uwaga!